Przystąpienie Polski do strefy euro niesie ze sobą zarówno wiele szans, jak i zagrożeń. Wielu Polaków sprzeciwia się tej możliwości, ponieważ społeczeństwo nie lubi zmian. Ludzie już przyzwyczaili się do płatności w złotówkach. W traktacie o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, której Polska jest członkiem od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, widnieje zapis o obowiązku przystąpienia do strefy euro po spełnieniu niezbędnych warunków. Ze względu na brak określonego terminu Polska odwleka to. W dwa tysiące czwartym roku, jeszcze przed akcesją, rozpoczęły się dyskusje. W wypowiedziach premiera Leszka Millera mowa była o latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziewiątego. W debacie publicznej pojawiły się pomysły dotyczące wprowadzenia euro w możliwie najkrótszym terminie poprzez jednostronną euroizację. Dobrze, ale w takim razie co to jest ta jednostronna euroizacja? Słuchajcie, jednostronna euroizacja to jest proces, w którym państwo decyduje się na zastąpienie swojej waluty krajowej euro. Bez formalnego przystąpienia do strefy euro i bez zgody instytucji Unii Europejskiej, takich jak Europejski Bank Centralny. W takiej sytuacji państwo jednostronnie przyjmuje euro jako środek płatniczy, ale nie uczestniczy w mechanizmach decyzyjnych strefy euro, ani nie korzysta z jej pełnych korzyści, takich jak wsparcie ze strony Europejskiego Banku Centralnego. A zatem euroizacja jest decyzją jednostronną podejmowaną przez państwo, a nie wynikiem wypełnienia kryteriów konwergencji i uzyskania zgody instytucji unijnych. Natomiast yy, państwo nie ma reprezentacji w Europejskim Banku Centralnym, co oznacza, że nie może wpływać na decyzje dotyczące polityki monetarnej strefy euro. No i również w razie kryzysu finansowego kraj nie może liczyć na pomoc w ramach mechanizmów stabilizacyjnych Unii Europejskiej, na przykład Europejskiego Mechanizmu Stabilizującego. Jednostronna euroizacja ma zarówno swoje plusy, jak i minusy. Zacznijmy może zatem od korzyści. A zatem stabilizacja gospodarki dzięki eliminacji ryzyka kursowego między walutą krajową a euro, niższe koszty transakcyjne w handlu z krajami strefy euro, możliwe obniżenie stóp procentowych dzięki zwiększeniu wiarygodności walutowej kraju. I wady. Państwo traci możliwość prowadzenia własnej polityki pieniężnej, co uniemożliwia dostosowanie jej do specyficznych potrzeb gospodarki krajowej. Kraj pozostaje poza strukturami decyzyjnymi strefy euro, mimo że używa tej waluty. Unilateralna decyzja może być postrzegana jako niestandardowa i prowadzić do ograniczenia zaufania międzynarodowego. Są już państwa, które jednostronnie przyjęły euro jako swoją walutę, mimo że nie są członkami strefy euro, ani nawet Unii Europejskiej. Są to Czarnogóra oraz Kosowo.
Flex for the Camorra.
Innym przykładem przyjęcia waluty obcego kraju bez formalnych umów jest Panama i dolar amerykański.
Ooh la la la, she's hot like Panama. In Warszawa, flex for the Camorra.
Jest to przykład dolaryzacji.
Ooh la la la, she's hot like Panama.
Ale jest to podobny mechanizm, co ta euroizacja.
In Warszawa, flex for the Camorra.
Przedstawicielami tej
Ooh
Ekonomiści i
koncepcji
la la la,
politycy.
byli między innymi tacy
W białych
she's hot like
ekonomiści jak
rękawiczkach
Panama.
Andrzej
krwawi bandyci.
In Warszawa, flex for the
Bratkowski oraz Jacek Rostowski.
Ekonomiści i
Camorra.
Uważali jednak, że konieczne
politycy. W krwawych
Ooh la la la, she's hot like
będą najpierw rozmowy z Unią.
rękawiczkach biali
Panama.
W Mieli także
bandyci.
In Warszawa.
poparcie wśród osób związanych z CASE. Ten CASE, o którym wspomniałem, to Centrum Analiz Społeczno-Ekonomicznych. Jest to polski think tank zajmujący się badaniami i doradztwem w dziedzinie polityki gospodarczej, ekonomii oraz procesów transformacyjnych w Europie Środkowo-Wschodniej i na całym świecie.
Doradca fajerwerki, doradca fajerwerki, doradca fajerwerki, doradca fajerwerki,
CASE został założony w Warszawie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku jako niezależna organizacja non-profit. Misją CASE jest promowanie rozwoju gospodarczego i społecznego poprzez badania, analizy i doradztwo w zakresie kluczowych wyzwań polityki publicznej. Zakres działalności CASE obejmował analizy makroekonomiczne i mikroekonomiczne, doradztwo w zakresie reform gospodarczych, w tym transformacji ustrojowej w państwach postkomunistycznych, wsparcie projektów dotyczących integracji europejskiej, między innymi w zakresie wprowadzenia euro, badania nad problemami globalnymi, jak nierówności społeczne czy zmiany klimatyczne. W latach transformacji CASE odegrał kluczową rolę w doradztwie przy reformach gospodarczych w Polsce. Think tank współpracował z instytucjami międzynarodowymi takimi jak Międzynarodowy Fundusz Walutowy, Bank Światowy oraz Komisja Europejska. CASE przyciągał do współpracy wybitnych ekonomistów, analityków i polityków. Wśród osób związanych z CASE byli między innymi Jacek Rostowski, później minister finansów w rządzie Donalda Tuska, oraz Andrzej Bratkowski, jeden z czołowych ekonomistów wspierających reformy w Polsce. CASE popierał szeroką integrację Polski z Unią Europejską, w tym przystąpienie do strefy euro. Eksperci związani z CASE, jak Bratkowski oraz Rostowski, promowali koncepcję przyjęcia wspólnej waluty, w tym nawet rozważali wariant jednostronnej euroizacji jako drogę do szybszego wprowadzenia euro, choć uznawali, że niezbędne są w tym celu rozmowy z instytucjami unijnymi. Dzięki CASE Polska miała dostęp do wysokiej klasy analiz ekonomicznych, co wspierało decyzje polityczne podczas transformacji ustrojowej oraz w procesie integracji z Unią Europejską. Organizacja do dziś odgrywa ważną rolę w dyskusjach o kluczowych wyzwaniach politycznych i gospodarczych w regionie. Natomiast gdyby ktoś się zastanawiał, co to jest ten think tank, to już wyjaśniam. Jest to organizacja zajmująca się prowadzeniem badań, analiz i formułowaniem rekomendacji dotyczących polityki publicznej, gospodarki, nauki społeczeństwa czy technologii. Jest to niezależny ośrodek myśli, którego celem jest wspieranie procesów decyzyjnych w instytucjach publicznych, organizacjach pozarządowych czy sektorze prywatnym. Think tanki prowadzą badania, które dostarczają podstaw naukowych i argumentów do podejmowania decyzji politycznych czy gospodarczych. Analizują między innymi politykę krajową i międzynarodową, problemy gospodarcze, zagadnienia społeczne i kulturowe. Większość think tanków działa jako organizacje niezależne od rządów czy korporacji, co pozwala im przedstawiać obiektywne i krytyczne analizy. Think tanki współpracują z ekspertami. W związku z tym zrzeszają wybitnych specjalistów, naukowców, ekonomistów, politologów i innych ekspertów, którzy tworzą raporty, publikacje czy inne rekomendacje. Think tanki odgrywają rolę doradczą, dostarczając analiz i rozwiązań kluczowych problemów, które mogą być wdrażane przez decydentów.
doradca fajerwerki, doradca fajerwerki, doradca fajerwerki, doradca Fajerwerki.
Ich prace wpływają na kształtowanie polityki na poziomie lokalnym, krajowym i międzynarodowym. Źródła finansowania think tanków mogą obejmować dotacje rządowe, granty od organizacji międzynarodowych, darowizny prywatne czy opłaty z ekspertyzy. Niezależność think tanków często zależy od przejrzystości i różnorodności ich finansowania. Granty od organizacji międzynarodowych to finansowe wsparcie udzielane przez instytucje międzynarodowe na realizację określonych projektów, badań lub inicjatyw. Są to środki przyznawane przez organizacje takie jak Unia Europejska, O N Z, Bank Światowy czy fundacje międzynarodowe, na przykład Fundacja Billa i Melindy Gatesów. Granty mogą dotyczyć różnych dziedzin, takich jak rozwój gospodarczy, ochrona środowiska, zdrowie, edukacja czy prawa człowieka. Nie są to pożyczki, ponieważ beneficjent nie musi ich zwracać, ale zobowiązuje się do wykorzystania ich zgodnie z celami projektu i zasadami określonymi przez organizację udzielającą wsparcia. Teraz dam tak przykłady takich think tanków. Polskie to jest właśnie CASE, czyli Centrum Analiz Społeczno-Ekonomicznych, Instytut Spraw Publicznych, Ośrodek Studiów Wschodnich. No i międzynarodowe to jest Brookings Institution, Chatham House, Rand Corporation, Heritage Foundation. Think tanki odgrywają istotną rolę w społeczeństwach demokratycznych, łącząc świat nauki, polityki, praktyki, a ich celem jest wspieranie podejmowania bardziej świadomych decyzji w obliczu złożonych wyzwań współczesności. W dwa tysiące piątym roku na ten temat wypowiadał się także jeden z ówczesnych liderów P O, Jan Rokita, który twierdził, że krok ten zapobiegałby nadmiernemu umocnieniu złotego. Przed taką decyzją ostrzegał jednak między innymi premier Marek Belka, który zwrócił uwagę na fakt, że zostałoby to źle odebrane przez Unię Europejską. Utrzymywał, że należałoby raczej rozważyć powiązane złotego z euro w ramach Izby Walutowej. Jednak jak sam zauważył, wymagałoby to zrównoważenia finansów publicznych. Dyskusje nad jednostronną euroizacją ustały wraz z wejściem Polski do U G I W w dwa tysiące czwartym roku. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego funkcjonowała wówczas koalicja PiSu, Samoobrona i L P R. Nie było to priorytetem dla władz. W dwa tysiące szóstym roku premier Kazimierz Marcinkiewicz wspomniał o planach rozmów na ten temat wejścia do strefy euro, które miały rozpocząć się w dwa tysiące dziewiątym roku. Jarosław Kaczyński był sceptykiem tej wizji. Nastąpiły wówczas obawy w związku z negatywnymi konsekwencjami przebywania w E R M drugi oraz wpływu euro na wzrost cen. Aleksander Szczydło również podchodził z dystansem do tej sprawy. E R M dwa, czyli Exchange Rate Mechanism dwa, czyli mechanizm kursów walutowych dwa, to system mający na celu przygotowanie krajów Unii Europejskiej do przyjęcia euro. Został on wprowadzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako następca wcześniejszego mechanizmu E R M, który funkcjonował w ramach Europejskiego Systemu Walutowego. Do głównych założeń E R M należało stabilność kursu walutowego, krajowa waluta jest powiązana z euro i może się wahać w ściśle określonych granicach, standardowo to jest plus minus piętnaście procent kursu centralnego.
Przygotowanie do strefy euro. Uczestnictwo w E R M dwa ma pokazać, że dany kraj jest w stanie utrzymać stabilność kursu walutowego, co jest jednym z kryteriów konwergencji wymaganych do przyjęcia euro. Minimalny okres uczestnictwa to kraj, który musi przebywać w mechanizmie przez co najmniej dwa lata bez znaczących wahań kursu ani deprecjacji waluty. Obawy związane z E R M dwa. Wpływ na gospodarkę. Nie, nie odkurzę. Ryzyko, że próby utrzymania stabilności kursu mogą prowadzić do nadmiernej interwencji rynkowej, a tym samym destabilizacji gospodarki. Spekulacje walutowe. Uczestnictwo w E R M dwa może być wykorzystywane przez spekulantów, co zagraża stabilności waluty. Obawy o wzrost cen. Po przyjęciu euro często obserwuje się wzrost cen niektórych dóbr i usług, co budzi niepokój społeczeństwa. E R M dwa jest zatem ważnym etapem w procesie przystąpienia do strefy euro, ale wiąże się również z potencjalnymi wyzwaniami dla gospodarki kraju uczestniczącego. W dwa tysiące siódmym roku wicepremier i minister finansów Zyta Gilowska, mówiąc o rozpoczęciu rozmów na temat euro, wskazała przełom lat dwa tysiące dziewiąty i dwa tysiące dziesiąty. Zaś odnośnie od samego przyjęcia euro wymieniła rok dwa tysiące dwunasty. Poparł ją także również nowy prezes N B P, Sławomir Skrzypek, który także stwierdził, iż nastąpi to najwcześniej dopiero w dwa tysiące dwunastym roku. Jego poprzednik, Leszek Balcerowicz, jeszcze jako prezes N B P, wielokrotnie wypowiadał się na temat zarówno konieczności realizacji zobowiązań traktatowych, jak i korzyści płynących z przyjęcia euro. Wskazał między innymi na pozytywne skutki dla polskich eksporterów oraz powoływał się na badania M F W, pozytywnie oceniając następstwa związane z wypełnieniem kryteriów konwergencji. Przypominał również o szansach na przyspieszeniu rozwoju gospodarczego Polski oraz twierdził, iż jakość informacji o rzeczywistych skutkach wprowadzenia euro jest niska. W dwa tysiące siódmym roku coraz bardziej oddalano się od działań. Rząd Donalda Tuska określił przyjęcie euro przez Polskę jako wyraz strategicznego interesu. Stanowisko takie zawarto między innymi w harmonogramie pod tytułem Mapa drogowa przyjęcia euro przez Polskę z października dwa tysiące ósmego roku. We wrześniu dwa tysiące ósmego roku o terminie zamiany waluty wspominano rok dwa tysiące jedenasty. Natomiast ówczesny szef kancelarii prezydenta Piotr Kownacki przewidywał rok dwa tysiące dwunasty. Lech Kaczyński sprzeciwia się podaniu jakiejkolwiek daty. Przytoczył także konieczność przeprowadzenia referendum. Platforma Obywatelska wspierała zamiar szybkiego wprowadzenia euro. W tym celu rozpoczęły się prace nad stosowną nowelizacją Konstytucji Rzeczypospolitej. Stanowisko to popierał także Ludwik Kotecki, pełnomocnik rządu do spraw wprowadzenia euro. Z kolei przedstawiciele głównej partii opozycyjnej, Prawa i Sprawiedliwości, wypowiadali się negatywnie zarówno w odniesieniu do samego pomysłu szybkiego przyjęcia euro, jak i do idei szybkiego wypełnienia kryteriów zbieżności.
Prezes PiS Jarosław Kaczyński określił deklarację rządu między innymi jako początek kampanii prezydenckiej Donalda Tuska oraz twierdzi, że wprowadzenie euro będzie szkodliwe dla społeczeństwa, a szczególnie dla emerytów. W związku ze złą sytuacją fiskalną w Polsce na początku dwa tysiące dziewiątego roku Donald Tusk zapowiedział, że realizacja planu przyjęcia euro może zostać przesunięta w czasie. W połowie roku poinformował o zawieszeniu planu. Na przełomie stycznia i lutego dwa tysiące dziesiątego roku premier Donald Tusk zaprezentował plan rozwoju i konsolidacji finansów publicznych w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące jedenastego. Jednak określenie daty wprowadzenia nowej waluty uzależnił też od postępu w negocjacjach z koalicyjnym P S L. Głos w debacie nas zebrali także prezes N B P Marek Belka oraz prezydent Bronisław Komorowski, którzy objęli swoje urzędy w roku dwa tysiące dziesiątym. Twierdzili, że przyjęcie euro leży w polskim interesie, jednak warto poczekać, aż strefa euro upora się z trudnościami gospodarczymi. W dwa tysiące osiemnastym roku apel do premiera Mateusza Morawieckiego opublikowała redakcja Rzeczpospolitej wraz z gronem ekonomistów. W odpowiedzi premier oznajmił, że strefy euro w obecnym kształcie nie uważa za optymalny obszar walutowy i rząd nie jest w tym momencie zainteresowany zmianą waluty. Żeby przyjąć euro, Polska musi spełniać kryteria konwergencji zapisane w traktacie ateńskim, podpisanym szesnastego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku. I musi je utrzymywać przez minimum dwa lata. Są to warunki, które pozwalają ocenić, czy państwo członkowskie jest gotowe do przyjęcia euro i czy jego przystąpienie nie narazi jego samego ani innych państw strefy na ryzyko ekonomiczne. Do tych zasad kryterii konwergencji należą stopa inflacji nie wyższa niż półtora punkta procentowego od średniej w krajach U G I W o najniższych wskaźnikach. Długoterminowa stopa procentowa dziesięcioletnich obligacji skarbowych nie wyższa niż dwa procent od średniej w trzech krajach Unii Europejskiej osiągających najlepsze wyniki w zakresie stabilizacji cen. Deficyt budżetowy nie wyższy niż trzy procent P K B. Dług publiczny nie wyższy niż sześćdziesiąt procent. Jednakże Polska nie spełnia tych warunków. Istotną przeszkodą na wprowadzenie euro w Polsce jest fakt, iż Polska nie należy do Europejskiego Mechanizmu Kursów Walutowych. Jednakże w niektórych punktach usługowych istnieje możliwość rozliczania w euro. Polska nie dorównuje poziomem gospodarczym na tle innych krajów, które przyjęły wspólną walutę. Ponadto nie radzi sobie z inflacją. Dodatkowo dług publiczny oraz roczny deficyt sektora instytucji rządowych i samorządowych jest zbyt wysoki. Tak samo jest z długoterminowymi stopami procentowymi. Od momentu podjęcia decyzji proces adaptacji musi potrwać trzy lata. W ten okres wchodzi przygotowanie odpowiednich maszyn w mennicach do produkcji monet i banknotów oraz planowanie prac. Istnieje półroczny termin na zrezygnowanie z waluty narodowej. Procesy logistyczne z dostawą nowych banknotów i zmiana systemów księgowych musi zadziałać w jednym określonym terminie w pierwszy dzień. Wprowadzenie euro odbywać się będzie w czterech etapach.
Przygotowanie i wejście do E R M dwa. Najważniejszymi wydarzeniami tego etapu będzie podjęcie decyzji o włączeniu złotego do systemu oraz samo wejście do E R M dwa. Wypełnienie kryteriów konwergencji, zakończone decyzją o uchyleniu derogacji w odniesieniu do Polski. Przygotowania do wprowadzenia euro do obiegu, zakończenie wejściem do strefy euro. Proces wprowadzenia euro, zakończony wycofaniem złotego z obiegu. Przegłosowanie w Senacie dwie trzecie większością głosów, ponad połowa senatorów musi być obecna. Taki jest warunek. Oprócz Polski znajdują się także inne kraje Unii Europejskiej, które nie przyjęły jeszcze wspólnej waluty. Należą do nich Bułgaria, Czechy, Rumunia, Szwecja i Węgry. Wprowadzenie euro w Polsce przyniosłoby wiele pozytywnych zmian. Ze względu na swoją większą stabilność, euro nie traci swojej wartości na tle innych walut w takim stopniu jak polski złoty. Wahanie naszej waluty jest jednym z czynników, dla którego nie możemy przyjąć euro. Do bezpośrednich korzyści należą obniżenie kosztów transakcyjnych i ryzyka kursowego, ponieważ naszymi głównymi partnerami biznesowymi są kraje strefy euro. Mogłoby zatem wzrosnąć inwestycje, które przyczyniłyby się do wzrostu P K B. Wzrosłaby również także stabilność i wiarygodność makroekonomiczna. Zachęciłoby to zagranicznych inwestorów. Niestety Polska nie jest dobrym partnerem do biznesu w długim terminie. Przystąpienie do strefy euro zapewnia gwarancję obniżenia stóp procentowych i przyczyni się do rozszerzenia rynku. Kolejną korzyścią mógłby być wzrost wymiany handlowej. Obecnie Polska pożycza pieniądze na dużo większy procent niż kraje należące do strefy euro. Polska zaciąga dług na spłatę długu, przez co może z czasem zabraknąć pieniędzy na inne wydatki, między innymi na zbrojenie. Polepszyłaby się integracja rynków finansowych, a polski rynek byłby bardziej atrakcyjny dla przedsiębiorców ze względu na większe możliwości do zaoferowania. Nastąpiłby wzrost eksportu i ułatwienie handlu zagranicznego. Mając wspólną walutę, łatwiej jest przekonać potencjalnego klienta zagranicznego, że ceny w danym kraju są atrakcyjne. Nastąpiłoby zwiększenie produkcji i zatrudnienia w firmach międzynarodowych. Można sporo zyskać i sporo stracić na różnicach w wahaniach kursu, między innymi związane z terminem płatności za eksportowane towary. Wprowadzenie euro ograniczałoby działania spekulacyjne. Własna waluta umożliwia niższą zależność od, efektyw- od efektów polityki innych państw. Przykładem może być Grecja, która ze względu na socjal i swoje lekkomyślne decyzje doprowadziła swój kraj do ruiny. A za jej odbudowę jako grupa unijna zapłacimy wszyscy. Długookresową korzyścią mogłoby być solidarne ratowanie zagrożonych banków, tak jak miało to miejsce w przypadku Hiszpanii. Do ogólnych korzyści wprowadzenia euro należą obniżenie kosztów prowadzenia działalności gospodarczej, ułatwienie podróżowania, wówczas nie będzie konieczności wymieniania walut, Do makroekonomicznych korzyści należą ograniczenie ryzyka wystąpienia walutu kryzysu, kryzysu walutowego związane z obniżeniem stopy procentowej, spadek kosztów pozyskania kapitału dla gospodarstw domowych, przedsiębiorstw oraz instytucji publicznych, poprawa zdolności obsługi zadłużenia. Na wprowadzeniu euro najbardziej zyskały kraje takie jak Niemcy, które wzbogaciły się o jeden i dziewięć dziesiątych biliona, co daje dwadzieścia trzy tysiące na osobę. Holandia, która zyskała trzysta czterdzieści pięć miliardów, co daje dwadzieścia jeden tysięcy na osobę. Jako iż kurs złotego jest płynny, zwiększa to konkurencyjność polskich firm na arenie międzynarodowej, przez co polskie towary i usługi stają się tańsze dla zagranicznych odbiorców. W ekstremalnym przypadku wybuchu światowego kryzysu Polska mogłaby okazać się tak zwaną zieloną wyspą. Do zagrożeń, które wyniknęłyby wraz z wprowadzeniem euro do Polski należą: zmiana złotego na euro wprowadziłaby sporo zamieszania wśród mieszkańców. Ludzie gwałtownie zaczęliby wymieniać złotówki na euro. Na wprowadzeniu euro mocno ucierpiała gospodarka Francji, która straciła trzy i sześć dziesiątych miliarda, yy, czyli pięćdziesiąt sześć tysięcy na mieszkańca. Włochy, które straciły cztery i trzy dziesiąte miliarda, czyli sześćdziesiąt trzy tysiące sześćset na mieszkańca. I Portugalii czterysta dwadzieścia cztery miliardy, czyli czterdzieści tysięcy sześćset na osobę. Szacuje się krótkoterminowy gwałtowny wzrost i tak już niezwykle wysokiej inflacji, spowodowany wzrostem napływu inwestycji, kapitału oraz zwiększonej konsumpcji ze względu na łatwiejszą dostępność kredytów. Przedsiębiorstwa ze względu na zmianę waluty skłonne byłyby podnieść ceny. Mógłby wystąpić także efekt cappuccino, czyli nieuzasadniony wzrost cen detalicznych drobnych produktów bądź usług. Klient nieświadomy zapłaciłby więcej w nowej walucie niż zapłaciłby w starej walucie. Jednakże przelicznik byłby taki sam dla całego kraju, a początkowe ceny będą musiały być podawane w starej i nowej walucie. Dlatego w okresie przejściowym nieuczciwe działania polegające na manipulacji ceną w nowej walucie będą zabronione. Gdyby ktoś zdecydował się na takie oszustwo, szybko straciłby zaufanie klientów. Nie opłacałoby mu się to po prostu w długim terminie. Koszty wypełnienia kryterium traktatu mogłyby zahamować wzrost P K B. Kluczowym elementem byłoby dostosowanie systemów informatycznych, przeprowadzenie kampanii informacyjnej, zaopatrzenie w banknoty oraz wprowadzenie zmian w obowiązujących aktach prawnych, na przykład w konstytucji. Dostosowanie rynku i przewalutowanie wymaga ogromnych kosztów. Polska straciłaby możliwość prowadzenia własnej polityki monetarnej. Narodowy Bank Polski stanie się zależny od Europejskiego Banku Centralnego. Obecnie Polska ma możliwość całkowitej jej regulacji, na przykład ustalanie poziomu stóp procentowych w zależności od inflacji. Będąc w strefie euro, stopy procentowe byłyby dużo niższe, co jeszcze bardziej zwiększyłoby inflację.
Działania mające na celu dalszego y, wzrostu gospodarczego, a także taniego kapitału oraz działania mające na celu walki z inflacją wzajemnie się wykluczają lub wymagają sporych kompromisów. Hurra! Dobrnęliśmy do końca! Bardzo długi odcinek. Dziękuję za wysłuchanie. Mogliście sobie to po prostu słuchać w formie takiego monologu. A ja tam w opisie dam y, linki, z których korzystałem, ponieważ y, właśnie z różnych filmików na YouTubie, y, z różnych takich innych y, portali y, właśnie ekonomicznych korzystałem. Do widzenia!